Cześć, witajcie, Adek z tej strony, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jesteśmy w firmie handlowej Agropol Zakrzewo, a tuż za mną na lawecie ciągnik John Deere sześćset dziewięćdziesiąt pięć R, ostatni z trzech, który wyjeżdża dzisiaj do swojego nowego nabywcy. Serdecznie zapraszam na krótki materiał z wywozu ciągnika do nowego właściciela. Jedziemy z tematem. No i moi drodzy, kolejny ciągnik John Deere na lawecie. Ciągnik John Deere sześćset dziewięćdziesiąt pięć R, sześciocylindrowy, sześć osiem litra z dwa tysiące osiemnastego roku na skrzyni Auto Power. Ostatni z trzech sześćset dziewięćdziesiąt pięć R, które przyjechały w ostatnim czasie do firmy handlowej Agropol Zakrzewo. Ten ciągnik akurat nie miał nowego ogumienia założonego. Tutaj zostało dorzucone, nowe jest tutaj z przodu na lawecie. Także będzie ciągnik też miał niedługo nowe oponki. Bogate wyposażenie, lusterka panoramiczne, tutaj mamy tylny łącznik hydrauliczny, mamy tutaj zaczep automatyczny. Z racji, że tego zaczepu tu nie było, dorzuciliśmy zaczep. Tutaj na dole jest kulowy. Oponki od nowości Michelinki tutaj siedemset dziesięć, siedemdziesiąt, czterdzieści dwa, sześćset siedemdziesiąt, dwadzieścia osiem, takie rozmiary. Ciągnik też przeszedł u nas przegląd, powymieniane filtry, oleje. O, tutaj widzę, że olej jest w kabinie, także to zostało też przeprowadzone. Każdy zresztą ciągnik przed wyjazdem, obojętnie który tutaj widzieliście u mnie na kanale czy na stronie firmy handlowej Agropol Zakrzewo, który wyjeżdża tutaj z firmy z Kujawskiej jedenaście, no to ma takie przeglądy robione, bo wiadomo, to są ciągniki używane, w których dobrze by było na początku taki przeglądzik zrobić, więc kupując u nas ciągnik, obojętnie skąd jesteście, no to wszystko tutaj jest przygotowywane, tak żeby klient był zadowolony. Przedni tuz tutaj mamy oryginalny, fabryczny. Ciągnik w bardzo ładnym stanie technicznym, zadbany. Ciągnik nie widział nigdy, można powiedzieć w ten sposób, pola. Pracował w służbach takich drogowych. Te podnośniki tutaj, te łączniki, cięgna, to wszystko nie jest zużyte. Tak jak podobnie w poprzednich dwóch sto dziewięćdziesiątkach piątkach, wszystko z jednego miejsca, także traktor bardzo zadbany. Nie mamy tutaj oświetlenia L E D, Ale to wiadomo, że w dzisiejszych e, czasach możemy w każdej chwili e, dołożyć, bo wiele firm zajmuje się dostarczaniem e, zamienników takich lamp, no bo sądzę, że mało kto się zdecyduje na dołożenie oryginalnych przy tych cenach. Ciągnik jest na dużej ramie, dwa i osiem dziesiątych metra, tym razem się nie przejęzyczę. E, także już to jest kawał byka, gdzieś w granicach ośmiu tysięcy kilogramów, plus minus, w zależności od wyposażenia takie sprzęty ważą. E, solidna rama, ciągnik, tak jak tutaj Wam już wcześniej mówiłem, nie widać e, większych to zniszczeń. Wiadomo, że ze względu na te parę lat, które pracuje, gdzieś tam jakaś rdza będzie wychodzić, ale to jest naturalne, więc tutaj nie ma co się do takich rzeczy przyczepiać, bo to też nie jest nowy sprzęt. Co innego już widzę te komentarze wszystkich mądrych, którzy zwracają uwagę na takie rzeczy przy nowych traktorach. Oczywiście też nie powinno się takie coś dziać, ale no się dzieje, tak? No, te traktory w dużej mierze co dojeżdżają, na przykład jak Kioti, no to też płyną na e, statkach, w kontenerach i to ma jakiś wpływ na to, bo wiem, że jak niektórzy sprowadzali kombajny, te W trzysta trzydzieści, czterysta czterdzieści John Deere'a, no to też gdzieś tam rdza wchodziła, one też przecież e, transportem e, morskim, że się tak wyrażę, e, zostały transportowane, więc gdzieś ta rdza tam wychodziła przy nowych sprzętach, no ale no na to też tam nie mamy jakiegoś e, wpływu. Ciągnik bardzo ładny, zadbany, także jeżeli potrzebujecie, szukacie takiego sprzętu, no to odezwijcie się do firmy handlowej Agropol Zakrzewo, chociażby do naszego pana Józefa, dyrektora. Numery będą podane w opisie, by zapytać się o możliwość takiego sprzętu. No więc moi drodzy, chyba to wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, to wiadomo, są numery telefonów podane, możecie dzwonić. Na pewne pytania jestem w stanie odpowiedzieć w komentarzach. Tylko nie o cenę, tak jak zawsze. Cena nie jest tajemnicą. Ciągniki są ogłaszane na O L X-ie, tak jak ten sześćset siedemdziesiąt pięć R jest wystawiony za trzysta dziewięćdziesiąt pięć tysięcy netto. O ile jeszcze jest wystawiony, o ile go jeszcze nikt nie kupił. Także słuchajcie, to żadna tajemnica w przypadku takich sprzętów. One są już praktycznie wyposażone w to, co ma być. Kwestia e, negocjacji pozostaje, więc e, tutaj, moi drodzy, e, wystarczy zajrzeć na O L X-a firmy handlowej Agropol e, Zakrzewo i tam wszystkie ceny są podane, a są naprawdę rewelacyjne e, promocje i wyprzedaże e, na maszyny, chociażby Tak sobie dogram jeszcze materiału przy okazji. Yy, mamy Aresa L-kę yy, trójkę yy, wystawionego, dwadzieścia trzy tysiące netto, fajna talerzówka na wale rurowym z hydropakiem. Także można się tym zainteresować sprzętem. Egret, jeśli mnie pamięć nie zawodzi, nawet wczoraj patrzyłem ten dwadzieścia pięć dwadzieścia jeden model, co tutaj jest, sto czterdzieści sześć netto na O L X-ie. Jeszcze sprawdźcie mnie, bo mogę się tam pomylić. No ale te sprzęty Unii, o, talerzówka, ta cztery i pół metra, piękny egzemplarz, ciężki, ponad pięć ton waży. Fajnie naprawdę wyposażony, solidny, e, solidny sprzęt, sto dziewiętnaście tysięcy netto na O L X-ie. E, także tak przy okazji wyjazdu John Deere'ka z firmy handlowej Agropol Zakrzewo jeszcze takie parę rzeczy możecie e, zobaczyć przy okazji tego e, filmu, więc koniecznie do nas zajrzyjcie, zadzwońcie, może e, coś uda Wam się u nas nabyć. Nie musi to być ciągnik, może to być maszyna, mogą być to części. E, oferujemy dla Was wszystko, serwis też, więc o to się proszę, szanowni Państwo, nie martwić. To nie jest firma, która powstała wczoraj i się e, uczy e, i raczkuje na rynku, tylko to jest e, firma z kilkudziesięcioletnim e, doświadczeniem, zaangażowaniem, miłością do tego, e, co robi, pasją, także zajrzyjcie do nas koniecznie. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych materiałach na kanale Mów Mi Adek.